Szanowni goście, z ogromną przyjemnością witamy w tak licznie zgromadzoną dzisiaj naszą grupę wszystkich wyróżnionych w konkursie Jakość Roku. Jest to gala wieńcząca, jak Państwo wiecie, czwartą edycję konkursu za poprzedni rok, za rok 2009. Organizatorem konkursu jest Biznes Raport, czyli dodatek do Dziennika Gazety Prawnej, przy wsparciu merytorycznym Polskiego Centrum Badań i Certyfikacji.
Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność poinformować, że honorowy patronat nad dzisiejszą galą objęła pani Małgorzata Handzlik, poseł do Parlamentu Europejskiego.
A patronat medialny objęły Dziennik Gazeta Prawna, Polskie Radio Katowice oraz Telewizja Silesia.
Oczywiście to wydarzenie nie miałoby takiej oprawy, gdyby nie nasz partner, gospodarz, Park Hotel Diament, ale także nasi sponsorzy Binarium, Dilmah, Pepsi, Lavazza oraz Nemiro.
Drodzy Państwo, w zaledwie 4 lata konkurs Jakość Roku stał się największym konkursem projakościowym w Polsce. W każdej z kolejnych edycji cieszył się coraz większym zainteresowaniem ze strony rynku. Do rywalizacji zgłaszało się bowiem coraz więcej przedsiębiorstw. Do edycji za rok ubiegły, za rok 2009, organizator przyjął ponad 200 zgłoszeń. Co ciekawe, są wśród nich nie tylko przedstawiciele sektora małych i średnich przedsiębiorstw, ale również duże międzynarodowe korporacje.
Dziękuję bardzo kapitule za przyznanie tego wyróżnienia. Myślę, że jakość zawarta w myślach profesora Jana Kotarbińskiego w jego słynnym dziele Traktacie o dobrej robocie jest po prostu jakość to dobra robota. Postaramy się tą dobrą robotą zasłużyć na kolejne wyróżnienie w roku przyszłym. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, chciałam serdecznie podziękować kapitule za to, że po raz czwarty przyznała Ceramice Paradyż nagrodę Jakość Roku. Jest to dla nas szczególne wyróżnienie, podkreśla ono wysoką jakość naszych produktów. Jest to również wskazanie, że nasza praca i wkład w rozwój polskiej ceramiki jest doceniany przez tak szerokie grono. Ta nagroda jest też uhonorowaniem wysiłku wkładanego przez wszystkich pracowników naszej firmy. Jest to też dowód, że prowadzone w naszej firmie działania doskonalące w zakresie zarządzania, jakości produktu, obsługi klienta i podnoszenia poziomu jego zadowolenia są prawidłowe. I tu dziś deklaruję, że te działania będziemy kontynuowali i na pewno nie spoczniemy na laurach. Dziękuję.
Powiem krótko, dzisiaj jakościowo każdy z nas może stosować wszystko. Super wyrób, super usługę. Musimy dużo jeszcze kasy wydać, żeby przekonać klientów, żeśmy są najlepsi. A to temu służy. Dziękuję.
Jakie znaczenie ma dla Państwa ta nagroda?
No, chciałem podkreślić jeszcze raz, że jest to niezwykłe wyróżnienie dla firmy Action za całokształt pracy tutaj i wkładu włożonego dla marki ActiveJet. No, przyznam, że tutaj od samego początku, kiedy tworzyliśmy markę, obraliśmy właśnie taki kierunek, kierunek jakości, kierunek innowacyjności. A moment był bardzo trudny. Na rynek wyszliśmy jako ostatnia firma, jako ostatnia marka w branży materiałów eksploatacyjnych. No i musieliśmy się czymś wyróżnić, czymś postawić na jakiś mocny argument, na jakiś mocny przekaz marketingowy, na jakąś mocną strategię. I wybraliśmy właśnie jakość i innowacyjność. I to się opłaciło. Po kilku latach osiągnęliśmy numer 1 w Polsce, a blisko 40% udział w rynku. A tą politykę będziemy kontynuowali. No jeszcze raz dziękuję za wyróżnienie w imieniu swoim i firmy Action.